Siemanko kochani, z tej strony Milka i dzisiaj będziemy grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Niestety jestem trochę nubem. W sumie nie wiem jak dla kogo, no nie, bo mam czterdzieści dwa dni. Więc no, nie jest tak źle. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajnie grać. Będę grać jakby coś z randomowymi ludźmi. Postaram się to z... trochę krótszy odcinek, bo niestety no, najdłuższe moje odcinki postanowiłam, że będą trwały piętnaście minut, ale zaczynamy. No to grajmy. Mam nadzieję, że w piętnaście minut się wyrobię ze, z jakimiś dobrymi dniami. Poszukamy dzieci i oczywiście nie będę jakimś wielkim nubikiem. Więc no, najpierw idę porąbać drewno oczywiście, bo z tego się nie obejdzie na początku. Więc e, byłam w kinie dzisiaj. W sumie dwa razy, bo mieliśmy wycieczkę. Jak ktoś oglądał... A, i wpadajcie na mój ostatni odcinek, który nagrywałam. Przepraszam, że musiałam to przełożyć. Yy, nie wczoraj, tylko... Boże, wczoraj. Yy, miałam to nagrać jutro, ale tak jak mówiłam na początku, nie mogę z tego powodu, że mnie nie będzie. Yy, a, i przepraszam, że nie zbieram drewna. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać, bo mam trochę oddalony mikrofon. I mogę mieć trochę dziwny głos z tego powodu, że mam trochę katar, ale raczej tego nie powinno być słychać. Więc no. Mam na... A, jeżeli jesteście moimi widzami, chociaż w sumie nie. Mam nadzieję, że ktokolwiek to oglądnie, bo chciałabym z wami się poznać, tak jak mówiłam na tamtym odcinku. Mam nadzieję, że wejdziecie na ten film i się skusicie go zobaczyć. A ja teraz klikam. O! Dobrze są! Ja na razie po prostu rąbię. Ale już wejdziemy sobie do domku. Mam nadzieję, że nie umrę. Dobra. O nie, bo to jest ten domek. To jest zawsze wilk. Tak jak mi się wydaje. Tak. Nie będę z nim walczyć. Mi się nie chce. No chodź, dobra, chodź. Przynajmniej będę miała. Dobra. Chodź tu. O, już mam skórę wilka. Wow. Dobra. I dużo jedzonka. Muszę sobie sprawić dobry worek. I fajnie by było, jakby był. Bo go potrzebuję. Ale coś wywalę tutaj stąd.
Hop. O! Idealnie. Super. E, I jeszcze chciałam wam powiedzieć, że nie, tak jak nie chcę być jakimś wielkim nubikiem, że się będę chować nie wiadomo co. Nie będzie tutaj oczywiście nudno. Poszukamy różnych dzieci. No i postaram się znaleźć zimową krainę, jak tu jest, ale nie wiem. A jeżeli będą żaby, to pokonamy króla żab. Więc no. Hop, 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 hop. Okej, mam nadzieję, że mi nikt nie weźmie rzeczy mojej skóry wilka, więc na wszelki wypadek sobie ją wezmę. E, no i jeszcze pozbieram drewno. Chociaż te pierwsze dni bez sensu nawet wychodzić, bo po pierwsze nawet on nie atakuje, więc no. Ale w sumie właśnie zapomniałam, że on nie atakuje dzisiaj, w tym nocy. Mam nadzieję, że przetrwam niedługi atak kultystów. A tutaj sobie zbierzemy drewno. O nie, nie, nie. Tego proszę, no. Okej, i może jeszcze w sumie mogłabym pójść po latarkę, żeby mieć święty spokój. E, tutaj są dzieci. Gdzie jest ta latarka? O, siemandero. W ogóle widzieliście? Pewnie tutaj będą sami gracze dziewięćdziesiąt dziewięć dni nocy w lesie. Ja też jestem trochę taką graczką, ale czy widzieliście właśnie jego kostium? Jest wspaniały, uwielbiam go. Mam nadzieję, że długo zostanie. Bo jest bardzo fajny. Jest wampirkiem. Uwielbiam wampiry. Szczególnie w Halloween. A mieliście w ogóle y, impre- y, taką właśnie na Halloween? Czy w ogóle takie rzeczy na, w swojej szkole? Ja jeszcze nie miałam, ale pewnie niedługo będę mieć. Mam nadzieję, że w ogóle będę mieć. No właśnie, to jest problem. Nie wiem, po co ja w ogóle zbieram te kwiatki, ale nieważne. Nie wiem po co. Tam są różne dziwne dźwięki. Nie wiem. Moi rodzice oglądają jakiś tam film. Będą oglądać. Czy oglądają, to nie wiem. A, i właśnie można słychać moich rodziców w tle, ale to nieważne. Yy, czy jest złom? Dobra, jest. Ja bym najpierw... Zawsze mam taki problem z tym drewnem. Dobra, ja idę mapę. Jeszcze tylko zrobię... Właśnie, no właśnie, chciałam to zrobić. Yy, hop. W ogóle nie jest... Więc ja idę sobie... O. Chociaż pewnie nic nie będzie.
Dobra. Bardzo dobrze. No serio, dopiero co zaczęłam grę i już jestem głodna. Świetnie. No i jeszcze ta mapa w ogóle prawie nie jest zbudowana. W ogóle, dosłownie. Dobra, ja idę po dynię, przepraszam. <laughs> Wiem, że dynię się powinno oszczędzać, ale... Uj. Dobra. Idę dalej. Zwiedzać mapę. Zaraz będę musiała to ogniska wrzucić, bo widzicie, jak to jest mała mapa i nawet nie, nie, nie dam rady zrobić tego dziecka. Najpierw pójdę po właśnie skrzyneczkę. Otwieram. Proszę, nie nasiona. Proszę. Tak! Uwielbiam włócznie. To jest, dla mnie to jest najbardziej przydatna rzecz ever. Dosłownie. O, i możemy właśnie... Hop. Dobra, idę rozbudować mapę, bo tak nie może być. Właśnie. Zostaw mnie. Ty mnie proszę, odejdź ode mnie. No. Pewnie nic nie wzięłam. Znając, że się nie wzięłam tego karnistra, ale już nieważne. Czy ty mnie gonisz? Nie, nie gonisz mnie przez pół mapy. Okej. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, pozbieram te blachy, bo w ogóle... Czemu oni w ogóle nie dają mm, drewna? Jakby... Rozumiem, że no... Dobra, już sobie możecie wziąć, trudno. Ale moglibyście zrąbać to drewno. Okej. Okay. F. Okej. I teraz powinno mi się wydaje, żeby... Serio. Dobra, idę rąbać dalej. Co to w ogóle jest? O co chodzi? Ej, bo ja właśnie drewna nie byłam w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Co to jest? Co to jest? Okej. Okay. Um, nie mam tykietów. Może znajdę. Hmm. Aha, noc się zbliża, jestem głodna. Są tu dynie? Są. Jeszcze może wagonik otworzy. Nie ma wagonika. Dobra, nieważne. Jeżeli w tym odcinku nie dam rady zdobyć dziecka, to postaram się zdobyć dziecko w następnym odcinku. O, idealnie wróciłam. Ale dobra, ja się nie będę bać. Po co mam się bać?
Mógłbyś mi... O. Dobra. Hop, hop, hop. Hop. I teraz... No w ogóle nie dokładają. Wiem, że to mi w ogóle nic nie daje, ale... Trudno. Czy oni na przynajmniej ławkę do rzemieślni... No nie wierzę. No okej. Idę zbierać drewno. Oj. Gonisz mnie? Ty mnie nie widzisz? No ej. Czemu do mnie? Dobra, jak nie chcesz mnie widzieć. Łe. O! W końcu! Spróbujemy uratować dziecko. Okej. I spróbuję tutaj dać. O właśnie. No serio mi brakuje jednego drewna. Okej. Ja bym chciała, żeby już był dzień, ale pewnie nie będzie. O! Dobra, będzie, jej! I zrobimy teraz na szybko nową ławkę do rzemieślnictwa. Wiem, że dziwnie pewnie to mówię. Co? Nie rozumiem, bo dawno już trochę nie grałam w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Dobra, zbudowałam. I teraz kupmy sobie... Wiem, że niepotrzebne w ogóle... Dobra, na razie nic nie będę kupować. Bezsensownie w ogóle tracić. Więc pójdźmy sobie tutaj, bo nie wiem, o co z tym chodzi. Tak jak mówiłam, że mnie nie było. Ło! Okej. No i... Okej. Mam... O! Z miłą chęcią. Akurat mam mało cukierków. Ej, ja sobie to wezmę w ogóle. Okej. Dobra.
Kurczę. Dobra, jeszcze pójdę po dynię sobie zjeść i... O! Mam dziecko. Oj. No nie. Zostawcie mnie. Ja chcę coś zjeść. Nie gońcie mnie przez pół mapy. Idę po mięcho. O, bo tam widzę dynię. Pójdziemy dzisiaj po dziecko, jak zdążymy. Mam nadzieję, że zdążymy. Op. Dobra, idę po dziecko. Tak jak mówiłam, idę po dziecko. Okej. O, skrzynka, ale to potem otworzymy. Najpierw chcę iść po dziecko, tak jak wam obiecałam. Chcę zdążyć w tym odcinku. Pójść po dziecko. Dobra. Po kolei. Siema. Okej. Oj. O nie. O nie. Dobra. Ym, ym, tak jak mówiłam, jestem noobem. Tak jakby coś, jestem noobem. O nie. No serio mnie będziecie tak gonić? No dobra, wrócę tutaj, jak zdążę. Dobra, dam radę. Dam radę. Najwyżej umrę. O, tak jak mówiłam. No to kochani, chyba kończymy odcinek. Jeżeli chcecie part dwa, to subskrybujcie, lajkujcie, obserwujcie i udostępnijcie film, a my widzimy się pewnie niedługo. Papatki!